Biegnie tam. <laughs> Spierdala.
Ej, bo ja go miałam już, tylko Toyota mi na niego najechała i się uwolnił, bo on mi się teleportuje Toyota tak samo.
No widzę właśnie. O, masz go. O kurwa, jak go przyciągnęło. Co się z nim dzieje?
Ej, no bo nie mogę go złapać. Bez kitu.
<laughs> No u mnie to go rzuca po tej planszy. <laughs> Kurwa, co się odpierdala tu? Może... Dobra, chyba dałeś radę.
Jezus Maria.
O, fuck, dobra.
Nie!
To jest skrzyneczka do ojebania.
No. Masz go, czy? Dobra.
Mam go, chyba.
Teraz kaj my mamy jechać. Musimy się wrócić do wozu, do mafii.
No wiem. Kurna, nic nie widzę.
To ja w...